4 to dobrze będzie?
Nie wiem, ale na razie to z lupą, bo tu idzie z lupą już nie cały czas.
Jak ją teraz? Będziemy ten bok od szosy spawać, te deski, czy...
Nie. A nie pospawany? Pospawany.
No ale który bok jest od szosy?
Aha.
Bo na środku nie dajemy listew.
Odsuwamy tą na Wojtka, tak? Nie tamtą.
Tak, czyli o ten jest od szosy, tak?
Tamto ma być na górze. Tamto ma być na górze. To będzie trzeba położyć tak tamten chwilę. Przytrzymaj, jak przejdę tam do ciebie. Położymy. No jest nieźle. No to sprawnie ściągnę. Jak minimalnie, to też nic nie tak ale tu.
Oj, ten trochę.
Dobrze. Czyli Damian. Czyli to by powinno pójść w tamtą mańkę będzie jechał, bo to jest góra, lewa, lewa, to na górze po lewej będzie to.
No to jak na górze po lewej, to obróćmy ją.
Czyli od jezdnia tu będzie.
Czyli obróćmy do góry nogami i spawamy te, tak? Czyli tak jak zwykle na odwrót. <laughs> To możesz rozmierzać, czyli tą, tak? Tutaj popraw, jak będziesz spawał.
Ale tak nie.
No jeden profil na bazę, a drugi, żeby dystans zbadać, tak?
Ale trzeba tutaj coś przymocować, żeby na czym się położyć.
No z tych można wziąć, czy to nie starczy.
Dawaj zaciski.
Bo jeden jako baza,
Ale na spaw, żebyś na spawie nie dał.
a teraz trzeba znaleźć 40, bo to ma 60, a tamto 20, tak? Żeby było na 0.
No to pół centymetra puścimy.
Czyli teraz...
Jeszcze dwa ściski, tak samo z tamtej. Dawaj.
Czekaj, czekaj, bo... No, to jest ścisk. Plastikowe gówno. Tak, chcesz coś wpuszczać, czy na 0?
Trzeba puścić. Co teraz ja dobrze mogę puścić. Na zero.
To trzeba 35 znaleźć.
Czy na zero dać już?
Znaczy ja będę na 0, to by fajnie było chyba.
Nie wiem, co to. No to takie oczy. No tak. 40 czyli trzeba puścić 40.
To ja pójdę, co poszukam.
Nie no, 30.
40!
Na takiej taśmie to ma 38, ja nie wiem co to. Nie no, 40.
Tutaj masz dobrą taśmę.
40.
No bo są też 35, czy nie wpuszczamy i robimy na 0.
Ja bym wolał 35.
No to ja znajdę. Mariusz to słyszał o 35 gdzieś tutaj?
To 35.
Profil. 35.
No, tam powinien być taki kawałek.
No ale my chyba go właśnie... Chyba go zużyliśmy. Chyba go zużyliśmy. 30. 30. No dobra, to coś znajdę innego. Ty nie ma 35 w ogóle. Wszystkie wyszły.
40.
40. Szlifować, nie?
Dobra, weź na rękę.
Główny szkielet bramy mamy już zespawany. Spawy są położone, obtłuczone. Są już poprawione w niektórych przypadkach, gdzie tam coś było trzeba i brakowało. Teraz będziemy przystępować niedługo do montażu tych oto paneli. Brama będzie na styl nowoczesny, tak jak mówiłem. Będą one w ten sposób w odstępie około 4 cm. Jeszcze nie podjęliśmy ostatecznej decyzji. Lecz przed przystąpieniem do spawania, żeby było równo I estetycznie oczywiście będziemy tutaj sobie robić tak zwaną bazę w postaci takiego profila podporowego, na którym będziemy kłaść dystanse i spawać poprzeczki. Ale przed jego przymocowaniem oczywiście trzeba wszystko dobrze oszlifować, żeby leżał gładko.
On się zakochał ze samych zdjęć, bo tam rusałka dziewczyna pięć. Szczęka mu spadła aż po sam stół. Dał jej komentarz 10,5.
Może tam pójdziemy, bo może się
A kiedy w końcu spotkali się, on jej nie poznał dlatego, że rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara.
Nie, tak o.
Rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara. On chciał zakochać się z całych sił, lecz ciągle widział ten wielki ryj. W łóżku i w pracy, noce i dnie, z hipopotamem kojarzył się. Rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara. Rapapara, rapapara, miała ryja jak kopara. Opa! Aż w końcu przyszedł zimowy czas, śniegu nasypało aż po pas. Gdy on do pracy wyruszyć chciał, ujrzał, że w śniegu ugrzązł mu star. Płacząc przeklinał parszywy los. Wtedy usłyszał głos i kiedy w starze zarzucał bieg.
Tutaj potrzebujemy blachę o długości 108,5 cm na szerokość 75, którą już zaznaczyłem sobie wcześniej. Niestety rysik się zgubił, muszę sobie poradzić gwoździem. Tutaj od razu odetniemy naddatek materiału, żeby było wygodniej na przyszłość.
Mamy już pożądany wymiar. Zostało tylko wypalić to, co chcę zrobić plazmą. I cóż, będzie trzeba to po prostu spawać, wszystko dokładnie oszlifować, zaszpachlować spoiny tutaj widoczne, których nie spawam ze względu na to, że brama by się znacznie pogięła. Oczywiście odtłuścić, pomalować podkładem, pomalować farbą i zamontować. Ale to będzie w następnej części filmu. Do zobaczenia.